Jestem Jim Richards i witam Cię w Impact Cyber Church, gdzie naszym celem jest zmienić sposób, w jaki cały świat widzi Boga. Może powiesz, ale po co mamy zmieniać wizerunek Boży? Ponieważ do czasu, kiedy świat nie pozna Boga takim, jakim naprawdę jest, takim, jakim go Jezus prezentował, dopóki nie będziemy interpretować Biblii tak, jak Jezus, wtedy nigdy, przenigdy nie będziemy w stanie cieszyć się tym, co Bóg naprawdę całkowicie za darmo nam ofiarował. Dopóki nie spojrzymy na krzyż i ukończoną ofiarę Jezusa, która jest jedynym, absolutnym punktem naszego skupienia, naszej uwagi i jedynego miejsca, w którym możemy połączyć się z naszym Bogiem Ojcem. I dopóki to się nie stanie, będziemy w stanie doświadczać Boga, ale w małym procencie, nie w takim, w jakim Bóg miał intencję i motywację, ażebyśmy Jego doświadczyli. Kiedy przychodzi co do zdefiniowania prawdy, jesteśmy nastawieni na nią tylko biało lub czarno, a to powoduje niesamowity podział wśród dzieci Bożych. W języku oryginalnym wszystkie słowa, które określają prawdę, mają bardzo różne znaczenia, jednak w naszym tłumaczeniu Biblii zawsze usłyszymy jednoznaczne słowo prawda. Więc w języku hebrajskim istnieje słowo prawda, która w jednym rodzaju określa absolutną prawdę, przy której każda inna wariacja, interpretowanie, choćby najmniejsze, oznacza fałsz. Jednak w hebrajskim istnieje także słowo prawda, która odnosi się do częściowej prawdy. A następnie istnieje kolejne określenie słowa prawda, która uczy, że gdyby ta częściowa prawda była podana w pełnym całokształcie, wtedy poznalibyśmy jej prawdziwe znaczenie. I niestety pominęliśmy fakt, że istnieją także różnice i wariacje w naszych wierzeniach względem prawdy. Wszyscy, ja i ty, możemy żyć na bazie jakichś źle zinterpretowanych pojęć lub wersetów biblijnych. Ale to nie oznacza od razu, że utracimy wszelki dostęp i możliwość do bycia i korzystania z Bożych obietnic. Ale to oznacza, że jesteśmy w stanie w nich operować tylko do stopnia naszej wiary, jaką w to dane wierzenie pokładamy. Bardzo często umieszczamy tylko częściową wiarę w to, co powiedział Bóg, przez co otrzymujemy tylko częściowe rezultaty. A kiedy tak się dzieje, kiedy podwoimy, częściowo umieścimy wiarę w Boga, a częściowo w nasze własne możliwości, wtedy wdziera się w nas także ego, które potwierdza, no widzisz, przecież uczyniłeś to w ten sposób, w jaki sam myślałeś i wyszło.
Udało się, ale prawdą jest, że nasze własne działanie zadziała tylko do jakiegoś stopnia.
Wrong. It's more like presenting the idea that how you're experiencing the truth is
Ale istnieje także prawda, że coś, co widzisz albo interpretujesz, jest kompletnie niewłaściwe i zwiedzione, ale sposób, w jaki ty doświadczasz prawdy, jest ograniczony do jedynie pewnych ramek, a nie tego, co Bóg od ciebie chce.
full expression of what God intended, what God wants you to have. A perfect example of this is in the book of John, the first chapter, where it says Moses gave us law, Jesus gave us grace.
Doskonałym przykładem jest pierwszy rozdział Ewangelii Jana, gdzie jest napisane, że Mojżesz dał nam prawo, a Jezus dał nam łaskę i prawdę.
You know, I was speaking about this back in the 80s at the beginning of what we now call the grace movement, which I hate that concept of the movement, and I hate where so-called grace movement has gone, because it's gone into a disaster.
Już od początku lat 80. mówiliśmy na temat łaski, ale niestety ten ruch łaski został zwiedziony zupełnie i nie omieszkam się tego nazwać, ponieważ ich teoria łaski stała się wręcz niszcząca dla Kościoła, gdzie oni tak bardzo przesadzili kwestię łaski, wyolbrzymiając jej właściwe, oryginalne pojęcie, że stało się to zupełną destrukcją.
But one of the things that caused it to go into a bad direction, you take a statement like that Jesus taught us the truth, so what Moses taught us the law was not the truth.
A głównym członem tego zwiedzenia było niewłaściwe myślenie, że Mojżesz przyniósł nam prawo, które nie było prawdą.
That's so absurd, because the first 5 books of the Bible were recorded directly from the mouth of God.
I to jest absurdalnym nieporozumieniem.
They are God's words.
Pamiętajmy, że pierwsze 5 ksiąg Pisma Świętego Starego Testamentu są absolutnym, bezpośrednim słowem pochodzącym z ust Bożych.
And so how can you say that God's words are not true? The problem was that we never received God's words the way He told us to and the way He intended to.
Więc jak śmiesz, jak możesz powiedzieć, że Boże Słowo nie jest prawdą? Kiedy de facto to my nie uwierzyliśmy w Boże Słowo i w sposób, w jaki On nam to zakomunikował.
It meant for everything that He ever said us. And so when it says that Jesus taught us grace and truth, it's not saying truth as opposed to something that wasn't
Bo wszystko, co Bóg powiedział, było receptą na chodzenie w prawdzie. Kiedy jest napisane, że Jezus otworzył nam drogę do chodzenia w prawdzie i w łasce, nie chodziło tu o to, żeby mówić o jakimś rodzaju prawdy, który wcześniej nie był prawdą, ale czymś, co jest w pełni wyrażone i w pełni intencji tego, co Bóg już wypowiadał w Starym Testamencie.
fullest expression. Truth in of what God actually said. So we started this series weeks ago talking about the fact that we received the goal of our faith.
Rozpoczęliśmy tę serię mówiąc o tym, że otrzymaliśmy cel naszej wiary.
And this means that whatever limitations we put scripture, whatever we fail to point to is not true, means that we can only benefit to the degree that we see, believe, perceive the truth, trust the truth, and take hold of it by faith in our own heart.
A to oznacza, że jakiekolwiek ograniczenia odniesiemy, założymy albo odniesiemy do danego wersetu, wtedy to oznacza, że możemy korzystać z tego, co jest napisane, załóżmy z danej obietnicy i wziąć to w nasze posiadanie tylko do stopnia, w jakim w to wierzymy w naszym sercu, ponieważ wszystko, co mamy w Bogu, nasza wiara w zbawienie nie jest ugruntowana tak bardzo w tym, co Jezus uczynił w swoim życiu.
Now, everything that we have in God, our faith for salvation is not rooted so much in what Jesus did in his life. All that's valuable, all that shows us incredible things about God, models to us, Spirit he lived, to the degree that we surrender ourselves fully to God, to that degree we can be like Jesus.
Oczywiście to jest bardzo ważne i niesamowite. Wszystkie Jego nauczania, przykład, jaki nam dał i w jaki sposób chodził w pełni ducha, a nie ciała, bo pokazał nam, co najważniejsze, jak mógłby wyglądać każdy z nas, każdy człowiek żyjący kiedykolwiek w historii świata, gdyby chodził w pełni Ducha Świętego, tak jak Jezus, mógłby czynić to samo, co On.
Any degree that I am not like Jesus, there's a whole bunch of degrees that I'm not like Jesus. Any degree that I am not like Jesus is a degree that I am not surrendered to Jesus.
Do takiego stopnia moglibyśmy być jak Jezus.
I may not understand what that surrender looks like.
Jednak do takiego stopnia, w jakim nie jestem takim jak Jezus, a jest takich stopni bardzo wiele w moim życiu, W każdym stopniu, w jakim nie jesteśmy tacy jak nasz Pan, one są odpowiednikiem stopnia, w jakim nie podążam za Nim.
I may not understand the truth that I don't understand
Owszem, mogę nie rozumieć, w jaki sposób to wygląda, mogę nawet do końca nie rozumieć prawdy, ale powiem Ci to na pewno. Jeżeli wierzę w prawdę, tą, jaką Bóg nam podał z motywacji Jego serca, jeżeli poddałbym się zupełnie, kompletnie tej prawdzie, wtedy rzeczywiście nasze życie, moje, twoje, wyglądałoby tak jak Jezusa. A jeśli masz jakikolwiek inny standard albo perspektywę, wtedy wiesz, że jesteś zagubiony, zwiedziony i szybko z tego zawracaj. Ale nasze zbawienie opiera się tylko na tym, co się stało na krzyżu, w grobie i poprzez zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, czyli co stało się w tym procesie, który zadecydował, zdeterminował, co otrzymaliśmy przez zbawienie oraz stopień mocy, która działa przeze mnie i do stopnia, w jakim wiem i wierzę w prawdę, to otrzymam w moim życiu. Nie chcę wyprzedzać się zbytnio, staram się zrobić wszystko po kolei, ale chcę z wami porozmawiać o tym, co stało się z Jezusem w grobie. Łatwo byłoby się zapytać, okej, w porządku. Pamiętam jako nowy wierzący, dopiero nawrócony, kiedy rozmawiałem z wieloma ludźmi, którzy byli zbawieni przez wiele lat, udzielali się w różnych służbach. I mam na myśli dobrych ludzi, którzy kochali Jezusa całym sercem i Mu służyli. I czasami spytałem ich, okej, powiedz mi, co się stało albo co Jezus uczynił, kiedy był w grobie.
Not one
Czy wiesz, że nawet jedna osoba, albo nawet kaznodziei, albo ci, którzy rzeczywiście czytają Pismo, nie są w stanie powiedzieć, co Jezus czynił w grobie? Przeciętna odpowiedź brzmi, pewnie leżał i nic nie robił. Ale powiem wam, kiedy byłem młody, nowonarodzony, nikt nie mógł mi dać na to rzeczywistej, realnej odpowiedzi. Mówili, a to nie ma znaczenia. Ale jednak wciąż pozostało we mnie to pytanie przez tyle lat, skoro Jezus umarł w piątek wieczorem, a potem w niedzielę rano, pierwszego dnia tygodnia, zmartwychwstał, albo w sumie niektórzy to liczą jako sobota wieczór, wtedy wcale mi nie wychodzi 3 dni i 3 noce, ale jakby półtora dnia. A przecież Biblia wyraźnie mówi, On był w grobie 3 pełne dni i 3 pełne noce. Dlatego pamiętajcie zasadę, kiedykolwiek pojawia się konflikt pomiędzy czymś, w co wierzymy, a co mówi Biblia, wówczas albo nie rozumiemy wersetu, albo interpretujemy to w niewłaściwy sposób, lub z premedytacją zdecydowaliśmy się wierzyć w coś, co jest zupełnie innym konceptem, a kiedy pojawia się konflikt pomiędzy moją prywatną opinią a Słowem Bożym, wtedy zawsze jestem pewien, że to ja jestem w błędzie i że to ja ograniczam to, w co wierzę i co mogę przyjąć do Boga, mimo że wszystko jest dla mnie za darmo, wszystko jest legalnie moje, ale nie mogę tego przyjąć. Więc co Jezus uczynił w grobie?
He died, because he said to the thief, today you'll see me in paradise.
Pamiętamy, że kiedy umierał, powiedział do złoczyńca obok na krzyżu: dziś, pamiętaj, będziesz ze mną w raju, czyli pójdziesz prosto do nieba.
He went straight to heaven. So Jesus is in the grave.
Bardzo ciekawe, nie zastanawialiście się kiedyś nad tym?
By the way, Jesus crucified at about 3 o'clock, about the same time that they're offering the Passover offering over because he takes the Passover truly takes the world, and that Passover lamb
Więc Jezus został ukrzyżowany około 15 godziny w południe, w tym samym czasie, kiedy kapłani składali paschę, ofiarę w świątyni pańskiej, a na ich ołtarzu była ofiara niewinnego, nieskazitelnego baranka, którego w tym samym czasie ofiarowali, kiedy Jezus umierał na krzyżu.
is a shadow. It was a ceremony. And so Jesus dies, and he's buried right before sundown or thereabouts.
I kiedy Jezus umiera, to było przed zachodem słońca, czyli zanim rozpoczął się szabat, jak niektórzy myślą, w piątek po południu i tak jak mówiłem, przed zachodem słońca.
Before the, actually it had to be buried before the Sabbath began on Friday afternoon at sundown. And so we know, though, that that could not have been Friday afternoon.
I wiemy, że jednak osobiście uważam, że prawdopodobnie to była środa po południe, ponieważ sam Jezus prorokował i mówił, że będzie w grobie 3 dni i 3 noce.
Probably he said, he prophesied 3 days. That prophecy had not come to pass.
Pamiętajmy, gdyby jego proroctwo nie sprawdziło się co do joty, wtedy byłoby używane przeciwko niemu w przeciągu całej historii.
That would have been used against the throughout all of it. So Jesus is in the grave 3 days and 3 nights doing something.
A więc Jezus był w grobie 3 dni i 3 noce, więc coś musiało się wtedy wydarzyć.
And he is raised from the dead. And in John 20,
W Ewangelii Jana 20 widzimy, kiedy Jezus zmartwychwstał i kiedy Maria udała się do grobu, gdzie spotkała jakiegoś człowieka, myśląc, że to był ogrodnik, którego natychmiastowo pytała, gdzie jest ciało mojego mistrza.
Mary goes and she encounters a man that she thinks is a gardener. And so she's asking, where is his body? You know, she's in hysterics, and we don't know all she didn't recognize him, but she didn't recognize
Ona płakała, szlochała, była pełna histerii i do dziś nie wiemy, dlaczego nie rozpoznała samego Jezusa.
him. I guess turns to walk away.
I podejrzewam, że odwróciła się, aby od niego odejść i wtedy mistrz Rabuni zawołał ją po imieniu i nagle, natychmiastowo rozpoznała, że to był Jezus, że ten, który był ukrzyżowany, ten, którego kochała całym sercem, jej mistrz, Pan i Zbawiciel, który umarł, którego była świadkiem pogrzebania w tamtym grobie i teraz, 3 dni później, dlatego też myślę, że koncept 3 dni i 3 nocy jest tak istotny, ponieważ cokolwiek, co by miało miejsce po 3 dniach, spowodowałoby, że ciało ludzkie zaczęłoby się rozkładać, a proroctwa o Jezusie będącym w grobie także wyrażają, że nie pozostawisz moje ciało korupcji, rozdarciu.
Jesus says, calls her by name, Mary. Immediately, for whatever reason, she recognized that that was Jesus. She recognized that the man who had been crucified died, and she was a part of the body of believers that buried him and put him in that tomb 3 days ago, which meant by now, and so this is one of the reasons that I think the 3-day fast is so important, is because in 3 days, anything after 3 days, the body would begin to putrefy. One of the prophecies about Jesus in the grave basically you're not going to leave corruption. There are a lot of details about how long he was in the grave, how long he wasn't in the grave.
Bo gdybyśmy zaczęli naprawdę szukać w Biblii, napotkalibyśmy wiele więcej detali dotyczących tego czasu w grobie.
But anyhow, so he has been raised from the dead, and so Jesus said to her, Mary, and she turned and said to him, Rabboni, which is to say, teacher.
I wtedy, kiedy Jezus zawołał Marię, ona odwróciła się i powiedziała: Rabuni, co oznacza kochany nauczycielu.
And listen to what Jesus
I posłuchajcie, co Jezus jej odpowiedział.
said to her, verse 17, do not cling, for I have not yet ascended to my Father.
On powiedział w wierszu 17: nie zbliżaj się, nie podchodź blisko, ponieważ jeszcze nie widziałem mojego Ojca, nie wszedłem do jego domu.
But and say to them, I am ascending to my Father and your Father, and to my God and to your God.
Ale wróć i powiedz moim braciom, że wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego, do Boga mego i Boga waszego.
Wait a minute. Jesus had not yet ascended to the Father.
Zaraz, zaraz, jeżeli Jezus jeszcze nie poszedł do Ojca, w takim razie gdzie On był i co robił podczas tych 3 dni swojej śmierci w grobie?
Where had he been and what was he doing? Now, there is all kinds of scriptures that talk about what happened to Jesus
Moglibyśmy znaleźć bardzo wiele wersetów, które mówią o tym, że Na przykład pochłonął mnie żołądek albo otchłani ziemi, ciemności śmierci mnie pokryły.
Let's say the belly of the earth or the grave or the abode of the dead. However you want to say, I'm just going to use the terminology grave or whatever you believe about that.
Możesz wybrać jakąkolwiek terminologię. Nie znam i nie mogę określić specyficznych geograficznych miejsc, ale to na pewno wiem, że ciało Jezusa było martwe i znajdowało się w grobie, ale nie jego dusza i duch.
I don't know the specifics of the geographic location, but I just know that he was dead and his body was in the grave. That's not where his spirit and soul was, that's where his body was. Now, there are all kinds of scriptures that relate this.
Jeszcze raz mówię, mamy bardzo wiele wersetów, które to potwierdzają i niezliczona ilość psalmów mesjanistycznych mówi o zmaganiu, jakie zaszło w trakcie, kiedy ciało Jezusa znajdowało się w grobie.
Numerous messianic prophecies throughout the book of Psalms and other scriptures that talk about the struggle that took place when Jesus died. Now, keep in mind, first and foremost, this is where you got to decide if you're going to believe the Bible.
Pamiętajmy przede wszystkim, że tu jest także moment, w którym musisz zdecydować, albo będziesz wierzył Biblii, albo innym opiniom.
Now, remember, to the degree that you believe propitiation, and that's what it says in the book of 1 John, the 4th chapter, to the what you believe about propitiation will determine your capacity to connect to and experience the love of God.
Więc muszę powtórzyć zasadę. Do stopnia, do jakiego wierzysz w odkupienie i pojednanie, czytamy o tym wyraźnie w 1 Jana 4 rozdziale, do stopnia, do jakiego wierzysz na temat odkupienia, zdeterminuje twoją zdolność, abyś mógł się połączyć i doświadczyć miłość Bożą.
Because it was here, according to 1 John, in the propitiation that the love of God was manifested or was revealed to us.
Ponieważ właśnie w tym punkcie, w punkcie krzyża, była zamanifestowana największa miłość Boża i do stopnia, do którego w to wierzę, zdeterminuje naszą zdolność, abyśmy doświadczyli miłość Bożą i moją zdolność, aby zakochać się w Jezusie.
So to the degree I believe that with accuracy is going to determine my capacity to experience the love of God and my capacity to fall in love with God. So remember, Jesus was our model. We talked about this last week.
Pamiętajmy, tylko Jezus był naszym przykładem do naśladowania i wszystko, co Jezus uczynił na krzyżu, w grobie i poprzez zmartwychwstanie oraz poprzez przezwyciężenie szatana i zrzucenie go z obłoków niebieskich, zasiadłszy po prawicy tronu Bożego, zdobywając dla nas wszelkie dziedzictwo Królestwa Bożego, On to uczynił przez wiarę.
Everything that Jesus did on the cross, in the grave, in the resurrection, in his encounter with Satan, where he cast Satan out of heaven, sitting at the right hand of God and receiving an inheritance, everything that he did, he did through faith. And he did everything that we would have to individually do, which to start with, we couldn't do, because Jesus could only do those things because he was a person who died without his own sin.
O tym żeśmy cały czas mówili w każdej serii. Jezus uczynił wszystko, co my musielibyśmy indywidualnie uczynić, co musimy podkreślić, że i tak nie bylibyśmy w stanie. Tylko Jezus był w stanie to uczynić, ponieważ On umarł bez grzechu, mimo że stał się grzechem, ale On nigdy nie zgrzeszył, więc Jezus umiera, pokonując całkowicie złego moc, bo gdybyśmy my to musieli uczynić, wtedy po pierwsze zawsze istnieje możliwość, że moglibyśmy przegrać, ponieważ mamy tendencję poddawać się, chwiać się, nie wierzyć, upadać.
Now, he became sin. He was made to be sin, but he never sinned. And so Jesus dies, and remember, fight that battle, because if we fought the battle, number one, there's always the possibility that we would lose, because we could lose. We could get weary and we could give up. But here's one of the most important reasons why Jesus had to fight this battle. Because God is not seeking to make individual covenants with us.
Dlatego pamiętajmy, Bóg nie doszukuje się i nie czeka, aby uczynić indywidualne przymierze z każdym z nas.
I hear this all the time. God made a covenant with me and Jesus.
Bardzo często słyszę, o, Bóg uczynił przymierze ze mną.
No, he didn't. God made a covenant with Jesus.
Nie, On uczynił jedno jedyne z Jezusem, a jeżeli ty uczestniczysz w Jego ofierze, wtedy nowe przymierze Jezusa pomiędzy Nim a Bogiem obejmuje i ciebie.
And if you're in Jesus, you're participating in the covenant that he made in Jesus. And as long as the covenant is based on you, your performance, your faith in what you did, then that covenant is never absolute.
Bo gdyby chodziło o nasz własny układ z Bogiem, wtedy wszystko polegałoby na tym, w jaki sposób postępujemy.
That covenant is never sure. The fact that the covenant was made with Jesus, and like all last will and testament, it went into effect when he died, so it can't be changed.
A jeżeli byśmy się tylko potknęli w najmniejszym stopniu, wtedy już byśmy zrujnowali to przymierze. Jednak przymierze Jezusa jest tak trwałe na wieki, jak w testamencie, którego już nie można zmienić.
But we have an unchangeable covenant because it was made with Jesus. We have an unchangeable inheritance because it has already been given to Jesus, and we participate in that because of our Faith in what he did through his death, burial, and resurrection.
Dlatego w nim mamy niezmienne, niezachwiane dziedzictwo, ponieważ ono już było dane Jezusowi, a my uczestniczymy w tym Przez naszą wiarę w Niego i w to, co On uczynił przez swoją śmierć, pogrzeb i zmartwychwstanie.
Now, one of the clearest places of what happened with Jesus as he was in the grave is in the book of Jonah.
Jednym z najbardziej klarownych miejsc, w którym widzimy wyraźne objaśnienie, co stało się z Jezusem, jest w księdze Jonasza, który był typem, cieniem albo obrazem, zobrazowaniem Chrystusa i pomaga nam najbardziej zrozumieć to, co stało się z Jezusem.
As we know, and we've already talked about this, Jonah was a type, a shadow, a picture, if you will, of Jesus. It helps us understand. And Jesus even made reference. He said the only sign that this adulterous generation is going to get is the sign that just like when Jonah was in the belly of the fish for 3 days and 3 nights, so shall the Son of Man be in the belly of the earth 3 days and 3 nights.
Nawet sam Jezus odwołał się do tego fragmentu, kiedy powiedział, tak jak Jonasz był przez 3 dni i 3 noce we wnętrznościach wieloryba, tak i Syn Człowieczy będzie pogrzebany i to będzie dla nich jedyny znak, jaki otrzymają.
That's the only sign they're going to get. And you know what? That's the only sign you need. So let's just go to Jonah, the second chapter. I'm going to read this here. I'm going to start in verse 2. It says, this is after Jonah had been tossed out of the boat and he's swallowed up by this giant fish.
I tak naprawdę to jest jedyne, co potrzebujemy. Więc zacznijmy czytać od drugiego rozdziału, drugiego wiersza, po tym, kiedy Jonasz został wyrzucony ze statku, a ryba morska, wieloryb, go połknęła.
And it says, then Jonah prayed to the Lord, his God, from the fish's belly and said, I cried out to the Lord because of my affliction, and he answered me.
I modlił się Jonasz do Pana, swojego Boga, z wnętrzności ryby, mówiąc, wzywałem Pana w mojej niedoli i odpowiedział mi, z głębi krainy umarłych wołałem o pomoc i wysłuchał mojego głosu.
Out of the belly of Sheol, which is the abode of the dead, I cried, and you heard my voice. Now, I want you to understand, there are so many incredible factors here.
Istnieje tutaj tak wiele niesamowitych czynników.
Jesus had dozens and dozens of prophecies that told who he was as the Son of God, and he believed those prophecies.
Po pierwsze, Jezus miał na swoim koncie masę proroctw przepowiadających, kim On był jako Syn Boży, i On wierzył wszystkim tym proroctwom.
When he launched his ministry in Luke chapter 4, Jesus said, today this is being fulfilled in your very eyes, when he read these prophecies about what the Messiah would do.
Kiedy otwieramy Łukasza 4, On sam powiedział, dziś te słowa się wypełniły przed waszymi oczami, kiedy czytał proroctwo o tym, co Mesjasz by uczynił.
So Jesus, in order for him to even launch out into his ministry, he had to first believe his identity, and he derived his identity from what God said about him, not what the Jewish leaders said about him, not even what his mother and father said about him, not what the world said about him, not even what his disciples said about him.
Więc aby rozpocząć swoją służbę, Jezus musiał wpierw uwierzyć swojej tożsamości i polegając zupełnie na tym, co Bóg powiedział na jego temat, nie temu, co żydowscy nauczyciele, faryzeusze albo nawet rodzice mówili o nim, nie o tym, co mówił świat albo nawet jego apostołowie.
He derived his identity from what God said about him, and that launched him out into the ministry.
On zupełnie umieścił swoją uwagę i swoją tożsamość ugruntował na tym, co sam Bóg powiedział na jego temat i na podstawie tego rozpoczął swoją służbę.
But Jesus also knew the prophecies about his death, and he even referred to that throughout his ministry, talking to the disciples about the time coming, when he wouldn't be here.
Jednak Jezus także wiedział, znał i pamiętał wszystkie fragmenty o proroctwach o jego śmierci, o tym, kiedy nadejdzie czas, kiedy nie będzie już go razem z apostołami.
He'd go somewhere that they couldn't go to right now.
I wyraźnie odwoływał się do swojego ukrzyżowania.
And he made references to his crucifixion. Why? Because he saw this in the scripture.
Dlaczego? Ponieważ to widział w wersetach.
He read the scriptures, knew them, believed them.
On czytał je, znał je i wierzył, że mówiły właśnie o nim.
And so when Jesus dies on the cross, then he knows all of these scriptural prophecies about his identity as the King of Kings and the promise of him being raised from the dead.
Więc kiedy Jezus umierał na krzyżu, mając w pamięci wszystkie te proroctwa na temat swojej tożsamości jako Król Królów oraz o obietnicach, że Bóg wzbudziłby go z martwych.
Now, this is where Jesus not only models to us what we do when we're facing overwhelming circumstances, but even more than that, this is Where we identify with him and through communion.
To jest miejsce, w którym Jezus nie tylko obrazuje, daje nam przykład, co mamy czynić, kiedy znajdujemy się w strasznym letargu, w strasznej burzy, ale co więcej, To jest moment, w którym utożsamiamy się z Nim poprzez komunię, poprzez wieczerzę.
But you know what? I'll probably take this series longer than just this month because there's so much more we want to talk about.
I właśnie w tym momencie postanowiłem, że poszerzę tę serię, bo wymagają wiele więcej czasu.
But when we can identify with and participate in his death, burial, and resurrection and experience the resurrection power, then the real truth is we don't just follow his example of how to win by faith.
Więc kiedy my możemy się zidentyfikować i wziąć udział w Jego śmierci, zmartwychwstaniu, wtedy prawdą jest, że nie tylko podążamy za Jego przykładem, w jaki sposób mamy wygrać przez naszą osobistą wiarę, ale wierząc w Jego wiarę i widząc, jak Jezus sam to wszystko pokonał przez swoją wiarę.
We win because of our faith and what he accomplished through his faith. See, this thing is from faith to faith. And so just imagine, instead of this being Jonah, imagine this being Jesus saying, I prayed to the Lord my God out of the belly of the earth, and I cried out to the Lord because of my affliction.
Więc wyobraźmy sobie, że Księga Jonasza nie mówi tylko o nim, ale o Jezusie. Modliłem się do Boga z wnętrzności ryby i płakałem, wołałem, aby wysłuchał mojego głosu i uwolnił mnie z mojej opresji.
What affliction? What affliction? He died alienated from God. I don't understand what I'm about to say.
A co było jego opresją?
I just know it's in the Bible.
Wyalienowanie od Boga.
We read last week where the word death in Isaiah 53 was a plural word.
Możemy nawet nie rozumieć wszystkiego, ale musimy wierzyć temu, co mówi Biblia. Niedawno czytaliśmy w Izajasza 53, gdzie mogiła, śmierć była określona jako liczba mnoga.
And so he died more than one death. His grave was with the wicked and with the rich. What is it talking about?
Dlatego on umarł więcej niż jedną śmiercią.
And it's talking about the fact that somehow the Son of God, who had no sin of his own, who had become our sin, dies the death of a sinner.
Jego grób był pomiędzy złoczyńcami i bogaczami. O co tu chodziło? O to, że Jezus umiera śmiercią grzesznika.
How you define that, how you break that down, I don't know.
W jaki sposób możemy to zdefiniować?
All I know is that's what the Bible says, and all I know is he died the death that I would have had to die if he hadn't done it for me.
Nie wiem dokładnie i nie wiem, czy ktokolwiek miałby na to odpowiedź, ale to, co wiemy, to fakt, że On umarł śmiercią, którą gdyby On nie umarł, ja musiałbym umrzeć, będąc totalnie odalienowanym od Boga.
And the death I would have had to die would mean alienation from God. And so he's alienated from God, but he has died for my sin.
Więc Jezus umiera za moje grzechy, czyli nie umiera za swoje grzechy, ale za nasze.
He hasn't died for his sin. He knows who he is. His spirit man has not become unregenerated, if you will.
On wiedział, kim był, jednak jego duch nie przestał egzystować, istnieć, mimo że został zupełnie oddzielony, postawiony w miejsce, gdzie nie ma Boga i łatwo moglibyśmy to nazwać duchową śmiercią.
He, even though he's been alienated from God and experienced what we would call spiritual death because of separation, still he knew God's word was true for him.
Jednak on wciąż wiedział, że Boże Słowo było prawdą, więc opresja, alienacja od Boga była teraz totalną rzeczywistością i wtedy z wnętrzności ryby, czyli z wnętrzności śmierci, płakałem, wołałem i on usłyszał mój głos.
And so the affliction he was in, alienation from God, and what it would mean to die independent of God. But he says, out of the belly of death, Sheol, the grave, I cried, listen to this, and you heard my voice. Now, that's interesting.
Bardzo ciekawa rzecz.
He's not saying, and I hope you'll hear my voice.
Nie jest napisane, mam nadzieję, że gdzieś usłyszałeś jakieś pogłoski.
He's not, you heard my voice. How did he know God had heard his voice?
Więc w jaki sposób Jezus wiedział, że on usłyszał jego głos?
Because of what the scripture had already said about it. You shall not leave my soul in Sheol or hell, as the King James English says, and you shall not suffer my body to see corruption.
Właśnie na podstawie tych wersetów, że nie porzucisz mojej duszy, nie zostawisz mnie w otchłani i nie pozwolisz, aby moje ciało uległo rozpadzie i aby dosłownie zgniło.
I mean, every single prophecy had been fulfilled. The spirit inside of what the high priest would say, what all the players in his death would say, and what people would do, the detailed prophecies, he knew he could depend on God.
Nie pozwolisz na to, Boże. I tak każde proroctwo było na nim wypełnione. Każda rzecz, którą wypowiedzieli kapłani, prorocy, mężowie Boży. Jezus wiedział, że mógł polegać na Bogu.
And he says, for you cast me into the deep. Remember, God did this.
To Ty wrzuciłeś mnie do wnętrzności ryby.
The Roman soldiers didn't do this. The Jews didn't do this.
I tak samo Jezus. To Bóg uczynił to i sprawił, posyłając Jezusa na śmierć.
God did this. Into the heart of the seas, and the flood surrounded me, and all your billows and waves passed over me.
To nie byli rzymscy żołnierze.
In other words, it's like drowning.
Wody sięgały mi aż do gardła, ogarnęło mnie topielisko, sitowie wiło się koło mojej głowy.
And he is buried. Matter of fact, he's drowning in our sin. And the alienation that means.
Tak Jezus się topił w naszych grzechach, w oddzieleniu od Boga.
To oznaczało to samo.
Eternally separated from God, because once you leave this life, there is no time, so everything is eternity.
Nawet samo odczucie być wiecznie oddzielonym od Boga było najstraszniejszą rzeczą.
And this gets beyond anything that you can explain. But listen to this. In verse 4, then I said, I have been cast out of your sight, yet I will lift again towards your holy temple.
Ale dalej jest napisane w wierszu 4. Rzucił mnie na głębie pośród morza i porwał mnie wir.
That's amazing.
Wszystkie twoje bałwany i fale przeszły nade mną.
It's like, I know what the scripture says about me.
Ale wciąż wiedziałem, że moja modlitwa dojdzie przed twoje oczy, bo wiem, że zmartwychwstanę, że pokonam diabła, że mój tron będzie i jest ustalony po wieki wieków i zasiądę po prawicy Boga Ojca.
I know I will cast Satan out. I know I will rise up. I know that my throne is established forever. I know that the scepter of my throne is righteousness. I know that you'll make my enemies to be a footstool before me, and that every knee will bow and every tongue will confess.
I wiem, że postawisz moich wrogów u mojego podnóżka i że każdy język wyzna, że ja jestem Panem.
He knew all these scriptures.
On wiedział to wszystko i to była rzeczywistość, którą On wybrał, aby skupić całą swoją uwagę.
This was the reality that he chose to focus his attention on. Verse 5 says, the water surrounded me, even to the soul.
Nawet kiedy wszelkie wody się wezbrały, kiedy się dusiłem, topiłem w moich emocjach, kiedy wszystko mnie dusiło, kiedy zstąpiłem do stóp gór, zawory ziemi na zawsze się za mną zamknęły.
And my emotions, I was drowning in these emotions, and the deep closed around me, and the weeds were wrapped around my head, and I went down to the moorings of the mountains. Earth with its bars closed behind me forever.
To było uczucie, jakby to się stało na zawsze, na wieki wieków.
Man, you talk about being in darkness and in a prison, the prison that we would have to abide in, yet you have brought up my life from the pit.
Mówimy tutaj o byciu w ciemności, o byciu w więzieniu, w którym my musielibyśmy być. Jednak Bóg go wyprowadził za nas, dla nas, w nasze miejsce.
Oh Lord, my God. You know, he didn't say you will. He said you have.
On nie powiedział, że tak się stanie, ale już się stało.
Verse 7, when my soul fainted within me, I remembered the Lord, and my prayer went up to you into your holy mountain.
Pamiętaj, że kiedykolwiek będziesz się czuł, jakbyś zstąpił do stóp gór, twoja modlitwa dojdzie przed oczy Boże.
Now, this next verse, I don't like the way most translations translate this.
I następny werset, wiersz 8. Niestety nie lubię wiele tłumaczeń biblijnych, ponieważ niewłaściwie to przekazują.
Actually, I like the way the King James translates it. He says, those who regard worthless idols.
Ale tak naprawdę King James tłumaczenie wspaniale to ujęło.
I think the King James has lying vanities. And lying vanities very much fits the concept of idols, because idols, this is not talking about just regarding an idol.
9. Ci, którzy trzymają się marnych bożyszczy, opuszczają swojego miłościwego. Marne bożyszcza odpowiadają bardzo często bóstwom, bałwochwalstwu i innym bożkom.
It's talking about regarding anything that is a misrepresentation of God, anything that is a lying vanity.
Ale to także odnosi się do wszystkiego innego, co nie prezentuje Boga takim, jakim jest, czyli do tego, co wykłamuje prawdziwy obraz.
Those who regard lying vanities, listen to this, forsake their own mercy.
I tutaj właściwie oryginalne tłumaczenie powinno powiedzieć: ci, którzy trzymają się marnych bożyszczy, opuszczają swoją łaskę i miłosierdzie.
Jesus, who was swallowed up in hell, not the eternal lake of fire and brimstone, but wherever in eternity people are separated from God.
Więc Jezus, który był pochłonięty przez śmierć, poprzez piekło, ale nie mówię o jeziorze ognistym, ale przez miejsce, które na zawsze, na wieki pochłania grzeszników, tych, którzy odchodzą bez Jezusa.
Jesus being swallowed up, even though in his own spirit man, he was righteous, yet he died a sinner's death.
Syn Człowieczy, który był tym pochłonięty, on wciąż był niewinny i sprawiedliwy, a jednak wciąż umiera śmiercią grzesznika.
How does that happen? I don't know. Don't worry about it. Don't try to sort all that out. Just try to grasp the truth that is beyond your intellectual mind.
Jak to się dzieje? Wiesz, nie próbujmy wszystkiego rozwiązać logiczną, racjonalną rozprawką.
And he said, compared to the trustworthiness of God's word, all of these other things are lying vanities.
Spróbuj zrozumieć to całym sercem, tak jak Bóg by pragnął, abyśmy to zrozumieli. Jest napisane, że to wszystko, całe bożyszcza, marne, mizerne ubóstwianie wszystkiego innego poza Bogiem było niczym, prochem i jest niczym innym niż bałwochwalstwem.
They're no different than an idol that presents a misrepresentation of God. And if I observe I forsake my own mercy. I'll tell you something. That's what it means to exercise faith. When you have a choice between God's word and a choice between the circumstances, you're gonna experience the ones that you believe and put your attention.
Jeżeli formujemy sobie swą własną opinię, wtedy w tym żyjemy i odchodzimy dobrowolnie od łaski Bożej.
Bo na tym polega ćwiczenie naszej wiary, kiedy mamy do wyboru opinię, która jest kontra Bożej opinii, a Słowo Boże.
Thanksgiving, I will pay what I have vowed because salvation is of the Lord.
I zobacz wiersz 10.
Notice Jesus never took his eyes off of the prize.
Ja pragnę Ci złożyć ofiarę z głośnym dziękczynieniem. Spełnię, co ślubowałem, u Pana jest moje wybawienie.
Go back and read Isaiah 53 again that we read last week.
Zauważ, że Jezus nigdy nie zdjął oczu od swojego Ojca, nigdy nie odwrócił swojej uwagi na cokolwiek innego.
Man, look at what all it says about his pleasure being what he did for the children of God.
Spójrz na Izajasza jeszcze raz 53 i zobacz, jak bardzo Jezus nas ukochał.
Listen, Jesus didn't just sleep in the grave 3 days and 3 nights.
Jezus nie spoczywał, nie spał w grobie przez 3 dni i 3 noce.
And I don't know how long he spent doing what, because there were other factors that happened.
Nie wiemy oczywiście co i przez jak długi czas coś wykonywał, daną funkcję, ale wiemy, że bardzo wiele się wydarzyło i o tym będziemy kontynuować naszą rozmowę.
But we'll talk some about that Do you realize, do you believe the incredible price that God the Father paid for you, Jesus himself suffered?
Ale pozwól, że na koniec się spytam, czy uświadamiasz sobie, czy wierzysz w niesamowitą cenę, którą Bóg Ojciec zapłacił za ciebie, aby Jezus sam cierpiał za ciebie.
Because I'll tell you something. When that becomes your reality, when you understand and believe propitiation,
Bo kiedy to stanie się twoją rzeczywistością, kiedy zrozumiesz i uwierzysz w całkowite odkupienie i pojednanie, którą Jezus uczynił dla ciebie, wtedy miłość Boża tak ciebie pochłonie i skonsumuje, że albo się totalnie otworzysz, albo zupełnie się zamkniesz, zablokujesz.
the love of God so consumes you that you will fall in love with him, or you'll harden your heart and continue to close. But you know something? I'm believing better things for you, because people who are part of this broadcast and who follow this ministry, we make disciples.
Mam nadzieję, że z nami zostaniesz i będziesz słuchał aż do końca tych serii, ponieważ naszym celem jest uczynić apostołów, uczniów Chrystusa i naprawdę Ciebie zachęcam.
You're watching because you want to be a disciple. I'm encouraging you. Sit down, listen to this a few times, read these scriptures, and connect to things.
Posłuchaj nawet kilka razy, przeczytaj sam dla siebie, popodkreślaj wszystkie wersety w Biblii, rozmawiaj z Bogiem.
Go to Impact Unlimited and get 3 days to change the world.
Zakup dodatkowe nowe serie, bo może Cię to kosztować zaledwie grosze, za które możesz wypełnić swoje serce w pełni Słowem Bożym.
Tithe into this thing. It may cost you $1. Fill your heart full of what God Jesus. I want to tell you something.
Dlatego mam nadzieję, że będziesz z nami jeszcze raz na kolejnych seriach i że Twoja wiara będzie jeszcze bardziej wzbudzona i ożywiona dla Pana.
I see you back on this series to watch it on YouTube be sure and like, subscribe to this channel so that millions of people all over the world hear this. Be sure and download my mobile app so that you get everything that I do every single day to encourage you, to bless you.
Jeśli chcesz, znasz język angielski, subskrybuj także do mnie, doktora Jim Richards, albo do tego kanału Abi Lopez.
Share this with everybody you know. We're going to change the way the world sees God.
Naszym celem jest zmienić sposób, w jaki ten świat widzi Boga.